Szanowni Państwo, witam serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Znajdujemy się w Kędzierzynie-Koźlu, powiat kędzierzyńsko-kozielski. Startujemy tutaj mocno z kampanią wyborczą. Chciałbym powitać osoby, które dzisiaj będą uczestniczyły w tej konferencji. Zacznę może od gospodarza województwa. Jest z nami pan marszałek Andrzej Buła.
Dzień dobry, witam Państwa.
Jest z nami również szef struktur powiatowych, mianowicie pan Michał Nowak.
Dzień dobry.
Ale są z nami również kandydaci, nasza opolska drużyna, na czele z naszą jedynką, naszym liderem w województwie, panem premierem Tomaszem Siemoniakiem. Panie premierze, witam serdecznie w Kędzierzynie-Koźlu ponownie.
Dzień dobry.
Ale są również z nami kandydaci, którzy będą reprezentowali ziemię i kędzierzyńsko-kozielską, i jak i całą opolską w wyborach piętnastego października do Sejmu Rzeczypospolitej. Jest z nami pani Marzanna Gądek-Radwanowska i jest pan Krzysztof Michałek.
Dzień dobry.
Cieszymy się, że dzisiaj możemy się z Państwem spotkać i oddam teraz tutaj głos panu premierowi, żeby zaczął. Temat jest ważki, istotny dla regionu.
Szanowni Państwo, dziękuję, że Państwo tutaj przyjechali. W krótkim czasie drugi raz mamy okazję rozmawiać. To pokazuje, jaką wagę przykładamy w ogóle i też w tej kampanii wyborczej do kwestii Kędzierzyna-Koźla, powiatu. Dziękuję, że tutaj pan starosta też wzmacnia nas, też jest kandydatem. A najwięcej rozmawiamy oczywiście o sprawie, która jest głośna na całą Polskę, która kojarzy się z Kędzierzynem-Koźlem i nie mówię tutaj o wspaniałej drużynie siatkówki, którą wszyscy znają i z tym miastem kojarzą, tylko z kwestią kanału Gliwickiego, inwestycji i kompletnie niezrozumiałej blokady, która zapanowała po stronie rządowych, państwowych instytucji. Oni mówią o rozwoju, mówią o inwestycjach, aż się chce zacytować ministra Dworczyka, że pełno jest bogoojczyźnianych frazesów, a jak przychodzi co do czego, po prostu blokują rozwój. I myślę, że jedną z naszych misji i w tej kampanii wyborczej, a przede wszystkim po objęciu władzy, będzie odblokowanie tej sprawy. To nie może tak być, że z przyczyn kompletnie politycznych niszczy się jakąś inicjatywę, nie dotrzymuje się słowa i że Kędzierzyn-Koźle i właściwie cały region na tym cierpi. Sprawy Odry akurat mi są bliskie, bo Miałem okazję w M S W I A być pełnomocnikiem rządu do spraw programu Odry. Owszem, nie kwestie może żeglugi były na pierwszym planie, tylko kwestie przeciwpowodziowe, bo to było przedmiotem grantu Banku Światowego. Natomiast oczywiście miałem okazję wielokrotnie uczestniczyć w różnych rozmowach, spotkaniach, które mówiły o tym, jak ważne jest przywrócenie żeglowności Odry. Więc chcę powiedzieć, że traktujemy to jako bardzo mocne zobowiązanie z panem marszałkiem, z panem starostą, z panią prezydent Sabiną Nowosielską na przyszłość, bo nie może tak być, że biznes jest hamowany. Dziś jesteśmy w czwartym powiecie, bo z panem marszałkiem postanowiliśmy w trzy dni objechać wszystkie jedenaście powiatów. Mocny akcent właśnie na przedsiębiorczość. Tu jest wiele wspaniałych firm, rodzinnych firm, których dzisiaj mieliśmy okazję gościć. Słynie właśnie z gospodarności województwo opolskie, z tego, że ten duch przedsiębiorczości jest tutaj bardzo silny i serce krwawi, gdy się tak hamuje tę przedsiębiorczość i, i rozwój. Zobowiązuję się, że będziemy tu jeszcze bardzo wiele razy i przed wyborami, i po wyborach, i tej sprawy absolutnie nie odpuścimy. Marszałku?
No, ja przede wszystkim zwracam uwagę na bardzo społeczny wymiar wykorzystywania wszelkich potencjałów, które mamy w województwie. I oczywiście, jeżeli mówimy o Kędzierzynie-Koźlu jako o tym potencjale gospodarczym, to tutaj rozwój tego portu i tego przedsięwzięcia jest na pierwszym miejscu, ale ten potencjał gospodarczy każdego miejsca w województwie, on nie ma wymiaru, że coś jest na miliardy, na miliony. Tak naprawdę potencjał tworzą ludzie. Jeżeli tutaj mamy chętnych ludzi, którzy chcą zainwestować i zainwestowali te pieniądze, szanujmy to. Jeżeli mamy w innej części województwa opolskiego pewien potencjał gospodarczy w obszarze rolno-spożywczym do rozwinięcia, szanujmy tych ludzi. Po prostu jeżeli mówimy o potencjale województwa, to patrzmy też również na aspekt społeczny tego potencjału. Bo często młodzi ludzie nam mówią tak, wyjeżdżamy z tego, z tego województwa, bo to, to województwo się nie rozwija. No dzisiaj byliśmy w zakładzie narzędziownia u państwa Pszenicy. Jak zobaczyliśmy, na jakich maszynach światowych pracują tam, to już wiemy, że młodzi ludzie na pewno tam zostaną. Dlatego, że pozwoliło się tej firmie rozwijać w kierunku światowym, w kierunku europejskim. Pozwólmy się rozwijać ludziom w Kędzierzynie-Koźlu, żeby tworzyli potencjał dla przyszłych pokoleń. To nie jest tylko kwestia dzisiaj tej czy innej decyzji. To jest przyszłość. To jest wymiar społeczny. To jest wymiar demograficzny naszego, naszego województwa. I to jest chyba najważniejsze. Świetnie e, ucząca się młodzież w, w szkołach Kędzierzyna-Koźla i całego powiatu, to jest ten potencjał, który ma tutaj znaleźć nowoczesną firmę, w której powie, warto tu zostać. Dlaczego? Dlatego, że ludzie zainwestowali, chcą, żeby tutaj po prostu się to rozwijało. Ten potencjał i każdy inny jest właśnie tym wyznacznikiem, w którym my chcemy uczestniczyć, chcemy, chcemy się po prostu rozwijać. Brak decyzyjności, obawa, lęki, Tak wygląda w chwili obecnej rządzenie Polską przez ekipę PiSu. Tak naprawdę nie ma decyzyjności w żadnym obszarze gospodarczym i społecznym.
Następny.
Ja może jeszcze tutaj nawiążę co nieco do tej inwestycji, o której mówił pan premier Tomasz Siemoniak, mianowicie ci, którzy mieszkają w Kędzierzynie-Koźlu, wiedzą, że kilkanaście lat temu, tak naprawdę, czy kilkanaście lat szukaliśmy inwestora tutaj. Tu były zgliszcza, dzielnica, która odstraszała. Kiedy pojawił się inwestor, który zdecydował się zainwestować tutaj w okolicach chyba nawet pół miliarda złotych. Marszałek mówił o miejscach pracy, o podatkach. Jeśli chcemy mówić o silnym regionie, o tym również, że ta inwestycja by rzutowała tak naprawdę na całą Odrę. I chciałbym tutaj to podkreślić, panie premierze i panie marszałku i szanowni państwo, że obecny rząd wpompował ponad sto milionów w śluzy na Odrze. A co dzisiaj pływa na Odrze? Głównie kajaki. Nic więcej tak naprawdę nie pływa po tej rzece. Już nie wspomnę o tej katastrofie ekologicznej, do której doszło w zeszłym roku i tak naprawdę reperkusje tego mamy do dnia dzisiejszego. Chcemy zmiany i myślę, że nasza ekipa tutaj gwarantuje to, że ta zmiana nastąpi i tego typu inwestycje będą mogły być realizowane w takich miejscach właśnie jak Kędzierzyn-Koźle, w miastach powiatowych, w miastach kilkudziesięciotysięcznych, dla których rozwoju i przyszłości są kluczowe. I my to gwarantujemy jako ekipa Koalicji Obywatelskiej w wyborach parlamentarnych. Pan możemy?
Dziękujemy. Pytanie?
Jeszcze tutaj przewodniczący.
Szanowni Państwo, na ostatniej sesji Rady Miasta w czwartek kolejny raz, bo już od wielu lat gościmy, spotykamy się regularnie z przedstawicielem inwestora w porcie. To, co usłyszeliśmy na ostatniej sesji Rady Miasta, po prostu no, jeży włos na głowie. Jeżeli człowiek, który inwestuje miliony złotych tutaj w port, mówi, że wręcz obawia się o swoje fizyczne bezpieczeństwo, to proszę Państwa, ja się zapytuję, gdzie my żyjemy? Czy to jest naprawdę Białoruś, że służby specjalne są w stanie zablokować tak naprawdę inwestycję czysto gospodarczą i infrastrukturalną? Tutaj jest jeszcze jeden temat. To jest szansa dla miasta Kędzierzyna-Koźla na rozwój. Gmina także ze środków unijnych tutaj we współpracy z marszałkiem wydała olbrzymie pieniądze, chociażby na budowę tej drogi dojazdowej tutaj do portu od strony Kłodnicy, na przyłącza niezbędnej infrastruktury. Jeśli ta inwestycja powstałaby, to oznacza to rozwój gospodarczy całego miasta, całej tej dzielnicy. Ja na sesji porównałem, że tak powiem, postawę PiSu, że oni działają tak naprawdę na rzecz Niemiec. To wzbudziło duże zaskoczenie wśród nich, ale to jest prawda, proszę Państwa, bo jeżeli to nie my budujemy huby transportowe, to jesteśmy wyłącznie krajem tranzytowym, a cały zysk z handlu ze wschodem przejmują porty niemieckie, takie jak port w Duisburgu. Możemy zarabiać na tym, możemy rozwijać gospodarczo kraj, ale niestety jest to przez ten rząd blokowane. Myślę, że zmiana władzy, która mam nadzieję nastąpi, będzie oznaczała nowe otwarcie w tym temacie. Dziękuję.
Jeszcze ktoś?
Nie wiem, pytania ewentualnie?
Pan, pani? Pan... Ja mam jedno pytanie, Jakub Zielewski, Telewizja Kędzierzyn-Koźle. Podczas tej sesji, o której wspomniał tutaj pan radny, szef spółki K K Terminale powiedział, że obawia się o swoje fizyczne bezpieczeństwo, tak? Nie czuje się bezpiecznie. Jak państwo to skomentujecie, może pan Siemoniak?
Przewodniczący Platformy trafnie to skomentował, w jakim kraju żyjemy. Wydaje się, że takie rzeczy są po prostu niemożliwe, natomiast to jest poważna osoba i słów na wiatr nie rzuca. Ja mam nadzieję, że odpowiednie służby państwowe to słyszały i wyciągną z tego wnioski. Jakaż to jest informacja dla inwestorów z Polski, ze świata, na których nam zależy, jeśli takie rzeczy będą szły w świat. Jedną z istotnych przesłanek sukcesu gospodarczego Polski przez ostatnie trzydzieści lat były właśnie inwestycje zagraniczne, także tutaj na Opolszczyźnie. Jeżeli my będziemy tak odstraszać inwestorów, to źle wróżę na przyszłość. Mam nadzieję, apeluję, zwracam się tą drogą do policji, do odpowiednich służb, żeby wyciągnęły z tego wnioski.